Zabijak nie wolno. No cóż. O, jest Lavender Haze. Dziękuję, Dawid, za suba. Dobry wieczór. Dziękuję bardzo. Mua, 30 miesięcy z rzędu. Dziękuję, Bartok. Kochany jesteś. Dziękuję. Dawid. Jejku, dziękuję bardzo. Kochani jesteście. Dziękuję, Dawid. MNK, dziękuję za suba. Jejku, Hype Train nadjeżdża. Ciu, ciu. No bez przesady. Dawid, o matko jedyna. Dawid, o... A! Dawid, dziękuję bardzo.
Łap moje ostatnie lul.
Dziękuję bardzo, kochany jesteś. Przyniosłem przedziałek, już nie mam Mareczka. Jestem, zresztą czekajcie. Dobra. Enough. Czy ja jestem trzeźwy? Tak. Wypiłem dwa kieliszki może. Bez przesady. Ale no tak. Omega!
Największy fanskom. 5 złotych. Wysyłam donate, aby zagłuszyć muzykę w tle. Do widzenia.
Dawaj, robię ci challenge. Nie masz psychy, żeby zagłuszać tak cały live. Nie masz psychy i nie masz tyle pieniędzy. Do it! Do it! Ej, nie lubi... Ha?
Davidowski. 100 złotych. Ale ja mam za to pieniądze, trzymaj i mam nadzieję, że mnie za to nie zabijesz X.
Dawid, czy ty zwariowałeś dzisiaj? A nie wiem, co mam powiedzieć. Chyba tylko to, że dostaniesz na gołą dupę. Kuba, wy dostajecie zapłatę w sławie i chwale. Już o tym mówiłem. Jest sukces odnosi. Ooh, has been hotel.
Grafik. 200 złotych. Jak się bawić, to na całego.
Jebało cię? Zdziel go przez głowę, Arentis. Grafik, jak się zobaczymy, to masz u mnie Co? Co?
Zabijak 225. 100 złotych. Jak nie, jak tak.
G.
What? Nie, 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 nie.
Davidowski. 500 złotych.
Co ja mam powiedzieć? Matko kochana. Czy wy jesteście normalni? Ja aż głupio jest. Ja naprawdę nie wiem, co ja mam powiedzieć. I wam dziękuję. Wiecie, że nie musicie, pamiętajcie.
Iwanex. 10 złotych. Nie wiem, co się dzieje, bo dopiero wszedłem, ale widzę, że ludzie pieniądze dają, to ja też coś studenckiego dorzucę X.
No to nie pójdzie na głupoty. Dziękuję. Ale...
Największy fanskom. 5 złotych. Niestety, moje donety nie umywają się nawet w 5% do kwoty przesłanej przez moim prelegentów, ale w dalszym ciągu próbujemy zagłuszyć muzykę w tle, więc napiszę najdłuższą wiadomość, jaką jestem w stanie wypełnić. Faga.
Obojętnie, czy dajecie 5 zł, czy dajecie 50 zł, czy dajecie 100 zł, czy dajecie 500 zł. Dla mnie każdy, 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 każdy donate jest równie ważny. To nie jest... Chodzi o to, że dostaję zawału, tylko... Jej, dziękuję.
Wiciuk budowniczy. 7 złotych. 7 złociszy, na szczęście.
Dziękuję. Nie chodzi o to, że dostaję zawału, tylko po prostu jakby... Nie, nie musicie dawać spokojnie, jejku! Matko kochana. <laughs>
MNK. 11 złotych 11 grosz. Co łaska.
Dziękuję. <laughs> Kuba! Co? A cię zdzielę.
Szkubów. 69 złotych. Masz na loda, czy coś?
69, no tak. Suzanka! You don't have... Matko kochana.
ZUZANKA 01. 10 złotych. To ja też się dołożę twarz ze łzami radości.
Dziękuję. To są... To tak się nazywa? Jejku. A, wszyscy... Muzak! Muzak! O nie! O nie! O nie!
Muzak. 50 złotych. To ta prowizja od wypłaty moderatorskiej, moderacja nie BEDZ i e gorsza. Kropka.
ZUNK. I... O mój Boże. Jak się nakładają kabłąki? Ludki!
Iwanek.
Ludki!
5 złotych. Ja jestem Fagata, sexy cipka spod konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać.
Krewetka, czy ty stoisz za tym? <laughs> Marcin, jak w ogóle...
Marcinks. 10 złotych 41 grosz. To skoro wszyscy, to i ja dorzucam grosza. XD.
A tobie to ja oddam. Jak się zobaczymy, zobaczę, że ci takie piwo postawię. Wszystkim wam, jeśli się spotkamy, mam nadzieję, że się spotkamy, jakoś się wam odwdzięczę, naprawdę. X-kom. On cały czas próbuje zagłuszyć tę Taylor.
Największy fanskom. 5 złotych. Ale kochani, jak już wysyłamy donaty, to z jakimiś twórczymi słowami.
Wiedziałem.
Staramy się tutaj o zagłuszenie muzyki w tle, która jest za głośna. Wszyscy mamy jeden cel, wszyscy kopiemy do jednej bramki. Zagłuszyć muzykę.
Grafik, mam wrażenie, że wy się zmówiliście, żeby zwrócić mi za terapię. Muzak, wiesz co? Kopnę cię w... wiesz gdzie. Za takie gadanie. Będzie mi zwracać za niezjedzone jedzenie. Czy tam, no. A żadna tajemnica, mówiłem. Ja pierdolę. Arentis. Arentis. Arentis.
Arentis. 609 złotych. Masz na dziwki i koks.
Arentis. Czy wy jesteście normalni? Nie, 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 to już jest za dużo, błagam was. To już jest za dużo, za dużo, za dużo, za dużo. Wy mi dzisiaj zrobiliście drugą wypłatę. Kochana.
Zabijak225. 60 złotych. Jeszcze jeden i jeszcze raz, przecież wiemy, że więcej Piotrek przepracowuje, a my mu mówimy, że musimy mu pomóc.
Z jednej strony chcę wam powiedzieć dziękuję, a z drugiej strony jesteście pierdolnięci. Wiesz, dziękuję.
Wierzba. 10 złotych. To i ode mnie coś poleci, niebieskie serce.
Dziękuję bardzo. Róbcie sobie przyjemność też sobie nawzajem, jeśli już. W sensie, jest mi głupio przyjmować od was po prostu pieniądze. I ja wiem, że to jest dobrowolne, ja to wiem. I chuj, mam 20 strzałów w plecy, trudno. Jestem pierwszy? <laughs> Dawajcie sobie subskrypcję nawzajem, jeśli chcecie. Niech miejcie z tego korzyść, róbcie komuś przyjemność. Ja wiem i jestem bardzo wdzięczny, ale no, po prostu nie będzie mi aż tak głupio. Ja naprawdę, Kuba! <laughs> Kochana.
PIWERKA. 10 złotych. Ja też coś dołożę do tej skarbonki.
Marcin, stop, stop, błagam, stop. Stop. Stop.
Iwan. O, gratulacje! Na ile?
Iwanex. 17 złotych.
O mój
Zdałem w chuj trudny egzamin u tej mędy profesorskiej.
No.
Arturek.
Hejo Virtual Hub.
10 złotych. Nie pierdol mi głupot, jesteś super. Pozwolisz, że bliknę, zamówię ci jedną książkę, którą przeczytasz, dobrze?
Okay, I'm up for that. Okay. Simon! That was so unexpected.
XKSENON01. 5 złotych. Trzymaj się.
Yeah, it is. That was unexpected. That, oh no, that is unexpected. Money for. Yeah, we're gonna play.
Luci. 4 złote 20 groszy. Graj już, ja chcę pukać.
Okej, ja sam nie wiem, co ja mówię. Matko jedyna, no.
Patrycjana. 5 złotych. Łap jeszcze ode mnie, zasługujesz na każdą złotówkę, uśmiechnięta buźka z sercami, trzymaj się ciepło, uwielbiamy cię wszyscy i po prostu chcemy, żebyś się rozwijał. Nie PRZEPIERDOL na głupoty.
Zacenzurowało to. Dziękuję bardzo.
Aj Kalitada.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. I pamiętajcie, jedną rzecz mogę... Jeśli... Jedna rzecz, błagam was. Jedną rzecz, jeśli mogę was prosić. Jeśli ktoś ma zamiar zdonatować jeszcze jakkolwiek w niedalekiej przyszłości, to bardzo proszę, połowę tego wpłaćcie na zbiórkę Simby Blacka, który zbiera na operację nogi, dobrze? Bardzo was proszę. I ja sam jeszcze wpłacę z tego, co mi wysłaliście. Dobrze? Link do zbiórki jest na Discordzie, jak coś. Ok? I na moim Twitterze też był, więc jeśli ktoś ma, to proszę podesłać. Zabijak piątka z twojej dychy idzie na zrzutkę.
ZABIJAK 225.
Siema, Boże, Dewat.
10 złotych. A jeszcze się nie pierdolę.
Zabijak, o mój Boże. Zabijak, szykuj się. Na lanie na dupsko. To groźba czy obietnica? Interpretujcie sobie jak chcecie. I naprawdę nie wiem, jak mam wam dziękować za to, co dzisiaj zrobiliście, za te wszystkie donaty. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co ja mam powiedzieć. Tylko to, że jestem ogromnie wdzięczny i że bardzo dużo dla mnie znaczy to, doceniacie to, co robię i to, że jestem.
I ja nie wiem, co mam powiedzieć. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj, naprawdę. Pa, trzymajcie się.